Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. A uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili: ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach: Jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. Jeśli dom wewnętrznie skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest z sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże, i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechowi wiecznemu. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze, posłali po niego, aby go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu to powiedzieli: oto matka twoja i bracia na dworze szukają ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siebie dookoła, rzekł do nich: oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ponieważ dzisiejsza liturgia słowa jest naprawdę przebogata w swoją treść, dlatego też skupimy się tylko na trzech rzeczach. Pierwsza sprawa to oczywiście to, co bardzo często wielu ludzi bardzo jakoś mocno uderza, mianowicie chodzi o ten grzech przeciwko Duchowi Świętemu. I chciałbym to załatwić bardzo krótko i mam nadzieję, że treściwie. Mianowicie, Jeśli ktoś z was w tej chwili pomyślał, że popełnia grzech przeciwko Duchowi Świętemu, to najprawdopodobniej nie. Dlaczego? Żeby popełnić grzech przeciwko Duchowi Świętemu, trzeba mieć złą wolę wobec Boga. Najkrócej. Mam nadzieję, że wszyscy tak jak tu jesteście, nikt z was nawet nie pomyślał o czym, albo nie myśli i nie chce myśleć, że ma złą wolę wobec Boga. Bo nawet jeżeli ci się jakieś przykazanie nie podoba, to to nie jest tak, że chcesz Panu Bogu, nie wiem, wybić okno w jego mieszkaniu czy coś innego, tylko po prostu nie podobają ci się jego wymagania. Tak jak ci się nie podobają na przykład jakieś prawo, jedziesz gdzieś tam czy ówdzie i nie podoba ci się jakieś prawo. Więc dlatego też nie róbmy sobie tutaj problemu, bo wielu chrześcijan właśnie robi sobie problem, że ażeby nie popełnić grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Więc spróbujmy w ogóle nawet na ten temat nie myśleć, a takim dowodem na to, że nie chcę działać, nie chcę iść w kierunku właśnie tego grzechu, to jest moja wola, że chcę powierzyć Panu Bogu moje grzechy. Wielu z was na przykład w tej chwili już żyje na przykład, nie wiem, w powtórnym związku, więc nie możecie być w sakramencie pokuty, otrzymać rozgrzeszenie, ale przynajmniej powiedzcie Panu Jezusowi to, co jest w waszym sercu, że tak naprawdę owszem, coś jest niepoukładane dobrze, ale tak naprawdę moja wola jest po Twojej stronie, Panie Boże. I proszę iść w tym kierunku. Druga rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to jest ten fragment z Księgi Rodzaju i powiedzieć o wstydzie. Wiemy doskonale, że w tej chwili wielu ludzi robi wiele, żeby uczynić ze społeczeństwa społeczeństwo bezwstydne. Co to znaczy? Myślę, że każdy z nas wie, kto ma jakiś taki zdrowy ogląd. Dlatego też mówię, że plaża dla naturystów może i by była dobra wtedy, kiedy by nie było grzechu pierworodnego. Ale po grzechu pierworodnym niech mi nikt nie wmawia, że to jest normalne i naturalne. Nie. Naturalnym dla człowieka jest wstyd, bo on nam pomaga. Wyobraźcie sobie, że jest całe społeczeństwo bezwstydne. Na pewno byście po prostu bez przerwy chodzili za dziećmi i tylko zasłaniali im oczy. I to jest dowód na to, że gdzieś jednak ten wstyd jest i on powstał dlaczego? Bo człowiek sprzeciwił się Panu Bogu. Tu nie chodzi o zjedzenie jabłka czy jakiegoś banana. Chodzi o nieposłuszeństwo wobec Pana Boga. I Pan Bóg pomógł człowiekowi właśnie przez to, że dał mu wstyd. Ale zobaczcie, jaka jest pokrętność szatana. Bardzo często ten wstyd jest wykorzystywany gdzie? Nie pójdę do spowiedzi, bo się wstydzę.
I to jest właśnie to pokrętność szatana, bo on nie chce go zlikwidować całkowicie. On chce zlikwidować tylko w niektórych obszarach, żeby uczynić społeczeństwo bezwstydnym. Ale w obszarze duchowym, to trzeba się wstydzić. I bardzo często właśnie ten wstyd zamyka serce wielu ludzi i nie idą do spowiedzi, bo się wstydzę. Co trzeba zrobić? Przełamać ten wstyd i iść szybciuteńko do spowiedzi, żeby nie zachować właśnie tego grzechu dla siebie, tylko dać go Panu Jezusowi. Dlaczego? Bo On może mnie obdarzyć miłosierdziem. I trzecia rzecz. Dzisiaj święty Paweł, tak jak powiedziałem, jest ten człowiek zewnętrzny i wewnętrzny. Ewangelia, Pan Jezus, kiedy przyszedł na ten świat, powiedział inaczej niż filozofowie. To nie jest tak, że jest walka między tym człowiekiem zewnętrznym i wewnętrznym. To nie jest tak. Człowiek to jest i ciało, i dusza. To jest cały człowiek. Pamiętajcie, że my modlimy się o ciała zmartwychwstanie. Wielu ludzi zada pytanie, no dobrze, ale jak to będzie ciało wyglądało? Kiedy mam 20 lat, czy kiedy mam na przykład 60 ileś lat? Nie wiem. Jak to Pan Bóg zrobi? Nie wiem. Tak samo jak nie wiem i nie rozumiem, jak Pan Jezus przyszedł do apostołów mimo drzwi zamkniętych, ale przecież jadł z nimi. To miał ciało pozorne czy prawdziwe? Więc jest wiele takich pytań, które przyjmujemy. Dlaczego? Wierzymy. Dlatego też Pan Jezus właśnie przez świętego Pawła dalej rozwija to. Więc ten człowiek, i to jest dla mnie najpiękniejsze, ten najpiękniejszy fragment. Ten człowiek wewnątrz odnawia się z dnia na dzień. Kiedy człowiek może się odnawiać z dnia na dzień? Spróbujcie robić codziennie rachunek sumienia i spróbujcie żyć w stanie łaski uświęcającej. To będziecie wiedzieli, co to znaczy, ale trzeba być szczerym wobec rachunku sumienia. To będziecie wiedzieć, co to znaczy, że człowiek się odnawia z dnia na dzień. Natomiast jak człowiek odnawia się czasami wewnętrznie tylko raz na rok albo raz na parę lat, to proszę się nie dziwić, że nie rozumie tego fragmentu Pisma Świętego, bo dla niego to jest jakaś katorga. Jak to ja mam się odnawiać? Dlatego też, jeżeli zależy nam na tym, żeby i ciało, i dusza były razem i żeby to wszystko szło w jednym kierunku, to warto dbać o ciało, na przykład nie przejadając się, dbając o fizyczność swoją i dbając o wnętrze.
W poprzedniej parafii miałem takiego pana doktora, który na reumatologii w Warszawie pracował. I on napisał kiedyś taki piękny artykuł, on już miał 80 lat, ale dalej jeszcze chcieli, żeby wykładał na Uniwersytecie Medycznym. I on napisał taki piękny artykuł właśnie na temat, jak bardzo ważna jest dbałość o duchową stronę pacjentów. Piękny artykuł, można powiedzieć, że każdy ksiądz mógłby się pod nim podpisać. A on to napisał jako człowiek świecki, jako bardzo dobry reumatolog. Niestety zmarł. Ale chodzi mi o to, żebyśmy wiedzieli, że jeżeli człowiek korzysta z rozumu i wolnej woli, to dojdzie do tego, co jest zapisane w Piśmie Świętym. <clears throat> Nie trzeba gdzieś szukać nie wiadomo czego. Wystarczy czasami pochylić się nad Słowem Bożym, rozważać je i przyjąć do swojego serca. To, że czasami nam się nie uda, po to jest między innymi sakrament pokuty. I po to jest właśnie walka o to, żeby człowiek wewnętrzny odnawiał się z dnia na dzień. I to jest możliwe.